Kiedy podchodzimy do wyboru portfela sprzętowego dla naszych kryptowalut, powinniśmy brać pod uwagę szereg różnych rzeczy. Zaczynając od zabezpieczeń, jakie na danym portfelu są, kończąc oczywiście na ilości i różnorodności kryptowalut, jakie dany portfel obsługuje. Jako że od pięciu lat korzystam z portfeli od Ledgera i na dzień dzisiejszy mam wszystkie trzy, zrobimy sobie porównanie dokładnie tak, abyście mogli sami zdecydować, który portfel będzie dla Was najlepszy. W tym materiale dowiesz się, jakie są różnice między hot walletem a cold walletem, dowiesz się, jakie mamy ledgery na rynku i jakie są wady oraz zalety każdego z nich. Na koniec dam Wam moją opinię, jeżeli chodzi, jak wygląda jakość do ceny każdego z portfeli i mam nadzieję, że to wideo na koniec dnia pomoże Tobie zdecydować, czy w ogóle portfel sprzętowy jest dla Ciebie, a jeżeli tak, to dowiesz się, który z ledgerów spełni Twoje wszystkie oczekiwania. Natomiast jeżeli zdecydujesz się na zakup jakiegokolwiek portfela, poniżej znajdziesz link partnerski, który zabierze Ciebie do oficjalnej strony producenta. Jeżeli chodzi o zabawę na tym kanale, zostawiajcie poniżej pytania odnośnie właśnie Ledgera. W ciągu kolejnych kilku tygodni nagram materiał, w którym to wykorzystam najciekawsze pytania, które zostawicie w komentarzach. I spośród tych komentarzy, które wybiorę, wybiorę osobę jedną, do której wyślę Ledgera Nano S Plus w prezencie. Dobre czy dobre. Przechodzimy do porównania na rynku. Mamy trzy portfele Ledger. Ledger Nano S, Ledger Nano S Plus oraz Ledger Nano X. Tutaj mała dygresja, ponieważ Ledger Nano S został wycofany z produkcji, ponieważ Ledger Nano S Plus go w pełni zastępuje, dodając nieco więcej opcji, o których jeszcze dzisiaj porozmawiamy. Natomiast dlaczego o tym mówię? Ponieważ są na rynku wciąż dostępne portfele Ledger Nano S poza oficjalną stroną producenta. Oczywiście można trafić na legitny taki portfel, natomiast największą pewność, jeżeli chodzi o zakup, będziemy mieli, kiedy skorzystamy faktycznie ze strony oficjalnej. Każdy z dostępnych ledgerów na rynku jest to tak zwany cold wallet. I teraz jaka jest różnica? Różnica jest diametralna, jeżeli porównamy go z jakimkolwiek hot walletem na rynku. I weźmy tutaj pod uwagę chociażby MetaMaska. Jeżeli chodzi o cold wallety, w momencie kiedy konfigurujemy nasz portfel, mamy tak zwaną frazę seed, czyli dwadzieścia cztery słowa kluczowe, które dają nam i gwarantują dostęp do naszych środków, do naszego konta, do naszych kryptowalut. I te hasła, te słowa pojawiają się tylko i wyłącznie w Ledgerze i nigdy nie opuszczają tego urządzenia. Natomiast w przypadku hot walletów sytuacja wygląda zupełnie inaczej, ponieważ zazwyczaj konfigurujemy taki portfel na naszym smartfonie lub na przeglądarce. I tutaj powstaje gigantyczne ryzyko, ponieważ jeżeli na swoim komputerze, na swoim smartfonie masz jakieś wadliwe oprogramowanie lub chociażby ktoś twój ekran obserwuje, niestety zobaczy wszystkie twoje seedy, wszystkie twoje słowa kluczowe i tym samym będzie miał dostęp do twoich kryptowalut. W tym momencie zależy mi, abyście zrozumieli, jak głęboka jest różnica pomiędzy cold walletami, czyli portfelami sprzętowymi, a właśnie hot walletami, takimi jak MetaMask, Trust Wallet oraz setkami innych, jakie są dostępne na rynku. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia każdego jednego Ledgera, każdy jeden portfel został zaopatrzony w chip, który spełnia wymogi E A L pięć plus oraz także otrzymał certyfikację od ANSSI. Aby otrzymać certyfikację E A L pięć plus, należy spełnić najwyższe wymogi bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o chipy. Natomiast jeżeli chodzi stricte o ANSSI, mamy tutaj informację, że Agencja do Bezpieczeństwa Cyfrowego we Francji także niezależnie zbadała produkty Ledger i także w tym przypadku zostały wydane certyfikaty, które potwierdzają duży poziom bezpieczeństwa. Kolejną rzeczą, którą warto porównać, są kompatybilne kryptowaluty, N F T oraz dostęp do DeFi. I tutaj ponownie każdy jeden Ledger ma dostęp do ponad pięciu i pół tysiąca tokenów i kryptowalut oraz do N F T oraz także otwiera bramki do tych samych systemów DeFi. Jeżeli chciałbyś sprawdzić, z jakimi kryptowalutami Ledger jest kompatybilny, na oficjalnej stronie producenta także znajdziecie bardzo dużo na ten temat informacji. I zauważcie tutaj, że jest wiele kryptowalut, które obsługuje Ledger w aplikacji Ledger Live, co oznacza, że będziecie mogli zainstalować aplikację danej kryptowaluty właśnie na waszym portfelu. Jednak jeżeli Ledger nie obsługuje jakiejś kryptowaluty, tak jak tutaj E O S A, to jednak najczęściej wciąż natywny portfel danej kryptowaluty możecie dodatkowo Ledgerem zabezpieczyć. Działa to na takiej zasadzie, że podłączacie portfel Ledger do jakiejkolwiek aplikacji, której Ledger Live nie obsługuje i oczywiście, aby dostać się do portfela, czy też wykonać jakieś transakcje, będziecie musieli zatwierdzić je w swoim Ledgerze, co daje wam dużo wyższy poziom bezpieczeństwa. Natomiast cała obsługa dalej będzie wewnątrz natywnej aplikacji, a nie w aplikacji Ledger Live, jeżeli dana kryptowaluta przez Ledgera obsługiwana nie jest. Zauważcie, że na tym etapie żaden z portfeli się nie różni. Natomiast jeżeli pójdziemy nieco dalej, jeżeli chodzi o baterię, faktycznie Ledger Nano X baterię posiada, a to oznacza, że może funkcjonować bezprzewodowo, czego nie możemy powiedzieć o Ledgerze Nano S czy też o Nano S plus. Jeżeli spojrzymy na wytrzymałość baterii w Nano X, producent informuje nas, że mamy do ośmiu godzin w trybie czuwania i do czterech godzin w trybie ciągłego użytkowania. Jednak jeżeli chodzi o użytkowanie, raczej przez cztery godziny ciągle Ledgera się nie używa, jednak oczywiście zależy od osoby. Lecimy dalej, jeżeli chodzi o obsługę smartfonem. Każdy jeden może być obsługiwany smartfonem. Tutaj jednak widzę, że bardzo często jest dużo niedomówień, więc już tłumaczę. W przypadku Ledgera Nano S oraz Nano S plus, jeżeli zamówimy dla siebie O T G Kit, możemy faktycznie podłączyć naszego Ledgera do naszego smartfona. Natomiast będzie to tylko i wyłącznie funkcjonować na Androidzie. I w sumie tak samo, jeżeli chodzi o kabel, jest w przypadku Ledgera Nano X. Natomiast jedynie Ledger Nano X po podłączeniu do naszego smartfona będzie obsługiwał aplikację Ledger Live zarówno na iOSie, jak i na Androidzie. Natomiast w przypadku obsługi P C czy laptopa mamy tutaj Windowsa, Mac O S-a oraz Linuxa w każdym jednym przypadku. Lecimy dalej, jeżeli chodzi o Bluetooth, tutaj raczej niespodzianki nie będzie. Ledger Nano X także wygrywa, ponieważ jako jedyny może się bezprzewodowo połączyć z naszym smartfonem. Lecimy dalej, jeżeli chodzi o pojemność. Najmniejszą pojemność ma Ledger Nano S, mamy trzysta dwadzieścia kilobajtów i jedynie trzy aplikacje, właściwie do trzech aplikacji możemy na tym portfelu jednocześnie zainstalować. W przypadku Ledgera Nano S Plus mamy półtora megabajta i tutaj możemy zainstalować do stu aplikacji i tak samo mamy dwa megabajty i do stu aplikacji w przypadku Ledgera Nano X. Dlaczego te liczby są w tym przypadku takie same? Ano dlatego, że różne aplikacje różnie ważą i różną ilość miejsca na portfelach zajmują. Jeśli jednak mielibyśmy już porównywać, faktycznie Ledger Nano X ma tutaj pojemności najwięcej, to jednak nieznacznie więcej od Nano S Plus. Jeżeli chodzi o wielkość, widzicie ją teraz na ekranie. Oczywiście największy i najcięższy będzie Ledger Nano X, jednak nie są to jakieś wielkie różnice. I oczywiście wisienka na torcie, czyli cena. Na obecną chwilę Ledgera Nano S z oficjalnej strony producenta już nie kupimy. W przypadku Nano S Plus jest to trzysta pięćdziesiąt sześć złotych, już policzone z V A T plus wysyłka. W przypadku Ledgera Nano X mamy sześćset osiemdziesiąt sześć złotych już z V A T plus wysyłka. Na tym etapie wysyłka w przypadku Ledgera Nano X jest wciąż darmowa. Jeżeli chodzi o moją opinię, najlepszą jakość do ceny zdecydowanie mamy w przypadku Ledgera Nano S Plus i on także spełnia około dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt osiem procent moich własnych oczekiwań, ponieważ bardzo rzadko korzystam ze smartfona. Natomiast tutaj sprawa jest bardzo indywidualna. Jeżeli jesteś osobą, która bardzo często używa smartfona do zarządzania swoimi kryptowalutami, tutaj jednak Nano X może być nieco lepszym rozwiązaniem. Natomiast na uwadze musimy mieć także cenę, więc wszystko znowu jest bardzo indywidualne. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania o Ledgera, zadawaj je koniecznie poniżej w komentarzach. Natomiast jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób Ledgera skonfigurować, w jaki sposób go zabezpieczyć i w jaki sposób z niego korzystać, wszystko znajdziesz dokładnie w tym materiale. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!